Witam. Mam na imię Zuzia. Mam czternaście lat, chodzę do szkoły imienia Sebastiana Fabiana Klonowica w Lublinie. Pasjonuję się akrobatyką sportową, filmami i robotyką. Zajęciami iLab zainteresowałam się po konkursie tej firmy ogłoszonym w naszej szkole.
Witam, mam na imię Bartek, mam czternaście lat, mieszkam w Lublinie i tu też uczęszczam do gimnazjum imienia Jana Trzeciego Sobieskiego. Moje zainteresowania to robotyka, elektronika i przedmioty ścisłe, takie jak chemia i fizyka. O robotyce dowiedziałem się od kolegi, który też pokazał mi zajęcia, które prowadzi firma iLab, i to moje zainteresowanie zostało do dziś.
Witajcie, mam na imię Miłosz, mam czternaście lat. Uczęszczam do Społecznego Gimnazjum imienia Sebastiana Fabiana Klonowica w Lublinie. Moje zainteresowania to narciarstwo, żeglarstwo i robotyka. Lubię także czasem pojeździć trochę na motocrossie. Moja przygoda z robotyką rozpoczęła się od konkursu, który organizował iLab. Wziąłem w nim udział i zainteresowała mnie wtedy robotyka.
Just another war, just another.
W tym momencie oglądacie jeden z pierwszych przejazdów naszego robota.
The countdown begins to destroy us. I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me. I need a hero to save my life. I need a hero. Just in time.
Nasza przygoda z robotyką trwa. Przed nami jeszcze dużo pracy i zabawy. Nie brakuje nam zapału, bo w naszych głowach powstają ciągle nowe pomysły.
Razem udoskonalamy projekty i wprowadzamy poprawki w programie.
Chcemy, aby robot dobrze sprawdził się na testach i na konkursie.
I got a hero. Living in me. I gotta fight for what's right today. I'm speaking my mind. If it kills me tonight, a hero's not afraid to give his life. A hero's gonna save me just in time.